Cześć, witam się serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Mikołaj i dzisiaj pokażę Ci przepis na pieczeń rzymską z jajkiem. Zobaczysz, jakie to proste w przygotowaniu. Jest to, myślę, danie bardzo pasujące na zbliżające się święta wielkanocne, także zapraszam Cię już w tym momencie do oglądania, wypróbowania. Życzę Ci zdrowych, spokojnych świąt wielkanocnych. Nie zapomnij tylko zostawić pod tym filmem łapki w górę, komentarza, subskrypcji oraz proszę Cię o zaznaczenie dzwoneczka, abyś był na bieżąco z moimi nowymi filmami, z tym, co się u mnie na naszym kanale dzieje. Także życzę Ci jeszcze raz smacznego i do zobaczenia. Moi drodzy, przygotowanie naszej wielkanocnej pieczeni z jajkiem zaczniemy sobie od doprawienia mięska. Mięsko jest tutaj kilogram wieprzowiny, łopatki wieprzowej zmielonej na grubych oczkach. Do tego musimy sobie dorzucić dwa całe surowe jajka. Też tak czynimy. O właśnie. Trzy ząbki czosnku. Dosyć spore, już wcześniej przeciśnięte przez praskę. Dokładnie sobie tutaj wyczyśćmy wszystko. O. Musi ta pieczeń zawierać właśnie słuszną porcję czosnku, ponieważ doda ona dodatkowego aromatu. Oczywiście sól, sól według uznania. Ja proponuję tutaj na tą ilość mięsa około pół łyżeczki. Do tego kmin rzymski, mielony oczywiście, nazywany również kuminem. Idealnie pasuje do, do pikantnych potraw z kuchni <laughs> bliskowschodnich, ale też jak, jak tutaj widzicie, do takiej naszej przepysznej pieczeni. Około również pół łyżeczki. O właśnie, doda to też fajnego aromatu, będzie ładnie pachnieć wszystko. Kumin również używamy w produkcji, <laughs> w przygotowywaniu awokado, a właściwie guacamole, na które, na które przepis znajdziecie również w opisie filmu. Już wcześniej robiliśmy. Sól czosnkowa, odrobinkę dosłownie, tylko do podkręcenia smaku czosnku. Oraz tymianek. Tymianek suszony, około jednej trzeciej łyżeczki.
Oraz pieprz. Pieprz mielony. Również pół łyżeczki, żeby nadać tutaj troszkę pikanterii, aromatu do naszego dania. Teraz to wszystko musimy sobie ładnie zagnieść. Zagniatamy jak to woli. Łyżką, jakimś innym urządzeniem. Ja proponuję Wam rękę, ponieważ pod ręką najlepiej wszystko będziemy czuli, jak to nam się wyrabia, na jakim etapie jest nasza pieczeń. Tak więc ja dosyć solidnie sobie wyrobię to, tą masę i wrócę do Was już, kiedy będziemy przekładać nasze mięsko do foremki. Nasza masa jest już wyrobiona, tak więc mamy już uszykowaną, uszykowane takie korytko, foremkę wyłożone wcześniej folią aluminiową. Teraz sobie na spód delikatnie wykładamy porcję mięsa, około połowę. Staramy się jak najbardziej równo ułożyć u podstawy wszystko i ubijamy dokładnie tak, aby nie było żadnych pustych przestrzeni u podstawy. Naszą roladę będziemy nadziewali jajkiem. Tak jak w tradycyjny sposób u mnie w domu przygotowuje się taką pieczeń na święta wielkanocne. Wielkanoc zbliża się już do nas wielkimi krokami, bo już za parę dni. Także myślę, że nie jest to skomplikowany przepis, a na pewno bardzo smaczny i prosty w wykonaniu. Dobrze, zobaczcie, jest nasza foremka już cała wyłożona od spodu mięskiem i musimy sobie zrobić tutaj po środku właśnie takie wyżłobienie, taki rowek, o, na nasze jajka. Dobrze. Tak więc wcześniej gotujemy sobie jajka. Ja już mam sześć sztuk tutaj uszykowanych. Ja je przygotowuję w następujący sposób. Jeżeli byśmy położyli, zobaczcie, jeżeli byśmy położyli jedno jajko tak, drugie tak, to podczas krojenia później gotowej pieczeni tutaj byłyby luki. I nie każdy by, by miał kawałek jajka. Tak więc ścinamy sobie końcóweczki w każdym jajku, tak żeby w miarę na całej długości średnica wszystkich jajek była mniej więcej taka sama. Tak więc jedno po drugim sobie jajko ścinamy.
Oczywiście tych jajeczek nie wyrzucamy, możemy sobie wykorzystać je podczas przygotowania jakiejś tam sałatki warzywnej bądź jajecznej. Możecie je sobie wziąć na kanapkę, bądź zjeść bez niczego, co ja uczynię. Ok, jeszcze jedno. Cyk. Dobra. Sobie odsuńmy to wszystko. I teraz, o, nam spadło. Teraz wszystkie nasze jajka układamy jedno przy drugim. Raz. O, tu nam troszkę się jajko jedno mniejsze trafiło, ale to nic. Cyk. Cyk. Sześć jajeczek, jak widzicie, idealnie tutaj nam się mieści. I teraz całą taką masę musimy ponownie wyłożyć naszym mięskiem od góry. Tak więc ja już sobie pomogę ręką, żeby tutaj wszędzie to fajnie nam doszło. O właśnie. Jeszcze trochę mięska mamy, także uzupełniamy. Doduszamy wszystko, żeby to było jednak zbite. Tutaj łączymy w narożnikach. To jest najważniejsze, żeby jakby mięsko górne z dolnym, nasze dwie podstawy się tutaj posklejały, żeby wszystko było wypełnione. O właśnie. Ok. Nasze mięsko wyłożone. Rolada nasza jajeczno-mięsna pieczeń rzymska prawie gotowa. Całą tą pieczeń musimy sobie bardzo delikatnie przy pomocy właśnie tej folii wyciągnąć i chcemy uzyskać kształt rolady, więc delikatnie bardzo wszystko tutaj sobie wyciągamy. Nie musicie tego robić. To chodzi o to, żeby nadać owalny kształt i delikatnie je rozjeżdżacie. Wszystko jeszcze ze sobą przy pomocy dłoni możecie uformować.
O właśnie. Możecie sobie tu zalepić początek. Bardzo przyjemny sposób tutaj. Nic nam żadna foremka nie wadzi. W foremce byśmy mieli taki typowy pasztet, można powiedzieć, na kształt <laughs> babki. A tutaj, jeżeli sobie tak wyciągniemy, możemy ładnie uformować kształt takiego walca, takiej rolady właśnie. I to właśnie zrobiliśmy. Teraz nasza rolada delikatnie wraca do korytka. Cyk. O, siedzi. Wszystko jeszcze formujemy sobie, odsłaniamy, żeby nam się ładnie wszystko tutaj wypiekło, dopiekło, przypiekło, ponieważ to jest dodatkowy smak, aromat, jak zawsze mówię. Super. Teraz na samą górę proponuję Wam jeszcze trochę ziół posypać. Ja używam zawsze majeranku. Dodaję to dodatkowej nutki. O, około, myślę tutaj pół łyżeczki. Posypmy sobie nasze mięsko u góry. Fajnie będzie to wszystko pachniało podczas pieczenia. Dodatkowa skórka taka nam się zrobi później już na gotowej roladce. Tak więc taka rolada, drodzy Państwo, trafia do piekarnika nagrzanego już do stu osiemdziesięciu do dwustu stopni Celsjusza na około pięćdziesiąt minut do pięćdziesięciu pięciu. Wszystko musimy sobie oczywiście sami kontrolować w zależności od, od, od własnego piekarnika. Jednak te pięćdziesiąt pięć minut w tej temperaturze będzie, myślę, doskonałe. I możemy taką roladkę sobie przygotować albo na ciepło lub na zimno, jako później wędlinka na kanapki, czy, czy też do zjedzenia z jakimś sosikiem na zimno. Tak więc yy, wracam do Was już z ostudzoną roladą. Wtedy sobie ją pokroimy, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda w przekroju. Tak więc lecę piec. Zobaczcie, moi drodzy, minęło pięćdziesiąt minut, tak jak wspominałem wcześniej. Nasza pieczeń jest pięknie wypieczona, pachnie obłędnie. Zobaczcie, jak się fajnie tutaj wszystko przyrumieniło. Wszystkie tutaj e, przyprawy, zioła naprawdę bardzo mocno aromatyzują nasze jedzonko. Teraz sobie e, przekrójmy, pokażę Wam, jak to wygląda właśnie w środku. Delikatnie, jest bardzo soczysta. Oczywiście ją wystudziłem, tak jak mówiłem wcześniej. Nie jest jeszcze całkiem zimna, ale zobaczcie.
Spróbuję tak delikatnie Wam podnieść, żeby się nie złamało nic. I zobaczcie na tym przykładzie, jak to pięknie wygląda. Jest soczyste. Nie widzicie chyba, ale soki, o, tutaj w tym miejscu widać, jak jest mięsko soczyste. Pięknie pachnie, dodajcie naprawdę tego kuminu, on jest mm, niesamowity, także zachęcam Wam bardzo tą przyprawkę. Podajmy ją sobie na talerzu. Ja proponuję Wam jeść takie y, z jakimś chlebkiem, z czym tam lubicie. Y, w moim przypadku na grzance będę podawał. Także ukrójmy sobie jeszcze kawałek. Ja wolę cieńsze kawałki każdej pieczeni niż, niż grubsze. Po prostu według mnie są smaczniejsze. Ta jeszcze nie jest tak bardzo wystudzona, dlatego nie będę bardzo cienkich kroił plastrów. Myślę, że takie będą ok. Myślę, że jeszcze jeden. Delikatnie. Czyli mamy... O właśnie. Tutaj nam jajeczko akurat się zagubiło. Jest z tej strony. Dobrze. Talerz. Chlebek. Grzaneczki zrobione z chle- z chlebka żytniego. Proszę bardzo. Jedna. Do tego jeszcze jakiś pomidorek, sałateczka. Macie pyszne, pyszną propozycję na śniadanko. Zobaczcie. Coś wspaniałego. Pachnie, tak jak mówiłem, obłędnie. Także zachęcam do wypróbowania tego przepisu. Jest coś niesamowitego. Także życzę Wam wesołych, zdrowych, spokojnych świąt. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w kolejnym odcinku. Nie zapomnij tylko zasubskrybować tego kanału, zostawić łapki w górę oraz komentarza. Jest to swego rodzaju zapłata <laughs> dla mnie, która Cię nic nie kosztuje, jest zupełnie za darmo, a mi oczywiście poszerzy zasięgi. Także zapraszam Cię serdecznie do wykorzystania tego przepisu i życzę smacznego. Cześć!